Ile jest liczb dwucyfrowych, których suma liczb jest większa od ich iloczynu? Zatrzymaj filmik, jeżeli chcesz spróbować samodzielnie rozwiązać to zadanie. A kiedy będziesz gotowy bądź gotowa, obejrzyj dalej, aby zobaczyć, jak to zrobić. Liczbę dwucyfrową zapiszmy jako xy, gdzie x oznacza cyfrę dziesiątek, a y jedności. Aby suma cyfr była większa od ich iloczynu, to x plus y musi być większe od x razy y. Jeśli za y weźmiemy 0, to otrzymamy, że x plus 0 jest większe od x razy 0, co jest prawdziwe dla wszystkich liczb naturalnych. Zatem wszystkie te liczby dwucyfrowe mają sumę liczb większą od ich iloczynu. Natomiast jeśli za y przyjmiemy 1, to otrzymamy, że x plus 1 jest większe od x razy 1. Więc wypiszmy wszystkie liczby dwucyfrowe z cyfrą jedności równą 1. Analogicznie będzie, gdy za x przyjmiemy 1. Wtedy 1 plus y jest większe od 1 razy y. Zatem wypiszmy wszystkie liczby dwucyfrowe zaczynające się od jedynki. Na koniec policzmy zapisane liczby, pamiętając, że 11 napisaliśmy dwa razy. Ostatecznie wszystkich liczb dwucyfrowych, których suma liczb jest większa od ich iloczynu, jest 26. Jeśli chcesz więcej takich zadań, to koniecznie zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję.